Witamy wszystkich hodowców i hodowczynie, miłośników sportu gołębiarskiego. Wróciliśmy z Opola, byliśmy na święcie hodowców, na aukcjach Ludzki Gest. Święto było przepiękne, można powiedzieć, że przerosło moje oczekiwania. Ksiądz Jurek Kostosz postarał się, bardzo dużo było zainteresowanie, kupujących było bardzo dużo. Co mogę powiedzieć jeszcze, bardzo dużo ludzi z całej Polski i chcieliśmy przedstawić małą relację z tej imprezy. Dowiedziałem się na tej imprezie, oczywiście w Opolu, kolega Kościelniak Jarosław z Andrychowa, teraz nawet rozmawiałem z nim, wziął ode mnie gołąbki, no i będzie mistrzem Polski. Także jeszcze na oryginałami leciał i przyczyniły mu się do Mistrzostwa Polski. Wysiadały na oddział drugi, trzeci i to, co ciekawe jest, że gołąbek u niego cztery tysiące sto dziewięćdziesiąt sześć, bo tam można wejść na listy konkursowe i sobie zobaczyć. Samiczka to jest. Była druga na oddział, a u mnie brat jej z gniazda, widzicie koledzy? Takie gołąbki ja daję, hodowcom oddaję. A jej brat z gniazda cztery tysiące sto dziewięćdziesiąt siedem, u mnie w Strzelcach Opolskich pierwszy w oddziale z dwieście trzydzieści kilometrów w ciężkim locie. Także to nie przypadkiem u niego siostra druga, a u mnie pierwszy brat z gniazda. No i mówi, jeden lot mu tam zawaliła, bo miała super koeficjent, a tak to, że ma w kategorii F sześć koeficjent, no to już trochę za duży jest, nie wiadomo, jak chce się gołębia na olimpiadę, to trochę za duży, ale tu fajnie jest zadowolony, fantastycznie. Jak y, ktoś chce sprawdzić, to można wejść na stronę P Z H G P oddział Andrychów i zobaczyć, tam gołąbki zero dwieście sześćdziesiąt sześć oryginałami lotował, dały sobie radę, po pięć konkursów porobiły, tam mieli pięć lotów, także jest zadowolony, z nim rozmawiałem i z tego co wiem, to będzie mistrzem Polski.
Tam będziemy w tej dziurze.
Może miejsce znalazł.
Janiek, jak będziesz miał miejsce, to zawołaj. Jak będzie miejsce,
Bo Krystian miał miejsce.
Chcesz zdjęcie?
Tak, jest to ten, za, za sekundę, dobra, bo muszę pomyśleć, no.
Dla Maxa. Dla Maxa.
Na młode mistrz. Młode. Mistrz wygrałem pierwsze miejsce. Na stare byłem siódmy. Tylko że ja głównie maraton, maraton. No. No. Jak jeszcze raz? Od maja, nie. Kiedy zaczynamy? Nie, nie, nie. Nie, nie. I szósty jest dodatkowy. Szósty o czterysta trzydzieści.
Czwarty, czwarty, czwarty trzysta siedemdziesiąt. Nie, u nas nie ma, bo tak jak niektóre w Polsce lecą cztery razy, sto pięćdziesiąt, sto, nie, sto dwadzieścia, sto pięćdziesiąt, sto siedemdziesiąt.
Proszę Państwa, zbliża się godzina czternasta, czyli zagrywka już tak nawet w tym momencie właśnie wybucha.
U nas tak nie ma. U nas już trzeci jest osiemdziesiąt.
W związku z tym zapraszamy hodowców gołębi na panel dyskusyjny z udziałem wielokrotnych kapitanów gołębi pocztowych.
Gdzie? Krzeszowice.
Sala konferencyjna, pierwsze piętro.
Natalia Śląska, Wadowice.
Rozpoczynamy panel dyskusyjny. Natomiast, proszę Państwa, taka informacja, oczywiście, e, tak jak zapowiadaliśmy, jest dzisiaj z nami kapitan reprezentacji Polski w piłce nożnej, wielokrotny reprezentant Polski, ale przede wszystkim niesamowity człowiek, czyli Kuba Błaszczykowski. Kuba za chwilę pojawi się tutaj w tej części na ściance, tą, którą Państwo mają w Fundacji Ludzki Gest. Tam za kilka minut, jeśli Państwo będą się chcieli spotkać z Kubą, zrobić zdjęcie, przywitać się, to za kilka chwil, ja Państwu powiem dokładnie w którym momencie Kuba się tam pojawi, jest już z nami i będziecie Państwo mieli okazję spotkać się na chwilę, z, z, wykonać autograf, zrobić zdjęcie. Do Państwa dyspozycji. Kuba ma ogromną, ogromną cierpliwość, ale przede wszystkim wielką miłość do, do dzieci i zawsze mówi, co by nigdy nie było pędzę, ja zawsze znajdę, zawsze znajdę czas i zawsze ten czas znajduję na to, żeby spotkać się z tymi, którzy po prostu robią też fajną robotę, uczą dzieci sportu, nie tylko piłki nożnej, ale po prostu tego, żeby rozwijały się w duchu sportu i swoje pociechy. No a dowód na przykład w przypadku Kuby jest taki, że naprawdę ta atmosfera własna, po prostu miłości do gwiazd i ta życiowa, i ta sportowa można stać się wielką legendą polskiej piłki. Za chwilę przy stanowisku tam, jak Państwo mają ustawione piękne banery Fundacji Ludzki Gest, tam na, na nich będzie można spotkać się właśnie przy nich z Kubą Błaszczykowskim, więc zapraszam Państwa na kilka chwil, a my rozpoczynamy panel dyskusyjny z udziałem hodowców gołębi pocztowych. Sala konferencyjna i Fundacja Ludzki Gest na pierwszym piętrze, którzy są zainteresowani, zapraszamy.
Tak. Ile on kosztuje? sześć tysięcy sześćset. sześć tysięcy sześćset.
Smolis. Od Smolisa. Nie, od Smolisa miał gołębie Radwański.
I ma też Molisa, ma ten.
Te kleine schöne von Van Gaver, Van Gaver, Smart Princess.
Kurwa, co tak na młode zawsze fajnie było przyjechać sportowo.
I do zadu, a i tu jest vo verchu też ten Van Gaver, ale oni, on od niego, Van Gaver ma Papenca, tak, tak, tak.
W klasie. No, no, ale ten, ale to u Radwańskiego szły, Radwański później przyszedł jeden ciężki lot i poszły kuźwa wszystkie.
Bardzo ładnie. Gołąb czy samica? Samiec.
Cała linia i to gdzieś tam dopiero odkopywał, kurczę, tam od swoich kolegów, co posprzedawał, tą swoją starą linię z powrotem wraca. Ponoć u niego szybkie są gołębie na lekkie loty, ale jak przyjdzie ciężki lot, to kurczę, to u niego.
Sweetie oraz Argento. Kwota po preaukcji pięć tysięcy trzysta złotych.
pięć tysięcy trzysta złotych ze strony państwa. Kto potwierdzi tę kwotę z preaukcji? pięć tysięcy trzysta złotych od pana. pięć tysięcy pięćset złotych. Czy uda się uzyskać? pięć tysięcy pięćset od pana po raz pierwszy. Dziękuję bardzo. pięć tysięcy pięćset, pięć tysięcy siedemset, pięć tysięcy złotych siedemset, pięć tysięcy dziewięćset, pięć dziewięćset po raz pierwszy. sześć sto było od pana, był ciut wcześniej. sześć trzysta od pana. sześć tysięcy trzysta, sześć tysięcy pięćset, sześć tysięcy pięćset po raz pierwszy od pana. sześć tysięcy siedemset od szanownego pana. sześć tysięcy siedemset po raz pierwszy, sześć tysięcy siedemset po raz drugi, rozglądam się, sześć tysięcy dziewięćset od pana, sześć tysięcy dziewięćset złotych od szanownego pana po raz pierwszy, siedem tysięcy sto, siedem tysięcy sto złotych od pana, siedem tysięcy sto po raz pierwszy, siedem tysięcy trzysta, siedem tysięcy trzysta od pana, siedem tysięcy pięćset, siedem pięćset od pana po raz pierwszy, siedem pięćset po raz drugi, siedem siedemset od szanownego pana, dziękuję za ten uśmiech dodatkowo, siedem siedemset i siedem dziewięćset od pana z uśmiechem też, siedem tysięcy dziewięćset po raz pierwszy od pana, siedem tysięcy dziewięćset po raz drugi, osiem tysięcy sto od pana, osiem tysięcy sto, osiem tysięcy trzysta, osiem tysięcy trzysta po raz pierwszy od pana, osiem tysięcy trzysta, osiem tysięcy pięćset, osiem tysięcy pięćset po raz pierwszy, osiem tysięcy pięćset po raz pierwszy, osiem siedemset, osiem tysięcy siedemset złotych po raz pierwszy, osiem tysięcy dziewięćset, osiem dziewięćset, dziewięć sto, brawo proszę państwa, mamy pierwszą zaciętą licytację, dziewięć sto od pana, dziewięć sto po raz, dziewięć trzysta, dziewięć trzysta po raz pierwszy, dziewięć pięćset, dziewięć tysięcy pięćset po raz pierwszy od pana, dziewięć siedemset od pana, dziewięć dziewięćset, dziewięć tysięcy dziewięćset po raz pierwszy, dziewięć tysięcy, dziesięć tysięcy sto złotych od pana, dziesięć tysięcy trzysta od pana, dziesięć tysięcy trzysta po raz pierwszy, dziesięć tysięcy, dziesięć tysięcy. A, przepraszam, przepraszam, ma pan rację. Merci beaucoup. dziesięć tysięcy trzysta od tego momentu, od te dziesięć tysięcy sto wędrujemy po pięćset złotych. Czyli pan od dziesięć pięćset, od dziesięć sto, dziesięć, dziesięć sześćset. dziesięć sześćset, dziesięć tysięcy sześćset, jeszcze tego nie było. dziesięć tysięcy sześćset po raz pierwszy, jedenaście tysięcy sto po raz pierwszy, jedenaście tysięcy sześćset po raz pierwszy, jedenaście tysięcy sześćset od pana po raz drugi.
dwanaście sto. dwanaście tysięcy sto od pana, dwanaście tysięcy sto, dwanaście tysięcy sześćset od tamtego pana, dwanaście tysięcy sześćset, dwanaście, trzynaście tysięcy sto, trzynaście tysięcy sto od pana, trzynaście tysięcy sześćset od pana, czternaście tysięcy sto od pana, brawa proszę państwa, czternaście tysięcy sto po raz pierwszy, czternaście tysięcy sześćset, czternaście, piętnaście tysięcy sto po raz pierwszy od szanownego pana. piętnaście sześćset, piętnaście sześćset, szesnaście sto, szesnaście tysięcy sto złotych od pana, szesnaście sto po raz pierwszy, szesnaście sześćset, szesnaście tysięcy sześćset złotych po raz pierwszy, siedemnaście tysięcy sto, siedemnaście tysięcy sto po raz pierwszy, siedemnaście tysięcy sześćset od szanownego pana, siedemnaście sześćset po raz pierwszy, osiemnaście tysięcy sto, osiemnaście tysięcy sto po raz pierwszy, osiemnaście tysięcy sześćset od pana, osiemnaście sześćset, dziewiętnaście tysięcy sto złotych, dziewiętnaście sto od pana, dziewiętnaście tysięcy sześćset złotych, dziewiętnaście tysięcy sześćset. Wielkie brawa, bo mamy dwadzieścia tysięcy i sto złotych. Na rzecz Fundacji Ludzki Gest po raz pierwszy przekraczamy kwotę dwudziestu tysięcy złotych od pana. dwadzieścia tysięcy sto po raz pierwszy, dwadzieścia tysięcy sześćset złotych po raz pierwszy, dwadzieścia jeden tysięcy sto, dwadzieścia jeden tysięcy sto po raz pierwszy, dwadzieścia jeden tysięcy i sześćset złotych jeszcze, dwadzieścia jeden sześćset, dwadzieścia dwa sto, dwadzieścia dwa sześćset, dwadzieścia trzy sto, dwadzieścia trzy sto po raz pierwszy, dwadzieścia trzy sześćset, dwadzieścia trzy sześćset, dwadzieścia cztery sto, dwadzieścia cztery sześćset, dwadzieścia cztery sześćset po raz pierwszy, dwadzieścia cztery sześćset po raz drugi i dwadzieścia cztery tysiące sześćset złotych dla pana. Zapraszam pana tutaj.
O, samiec, który w lotach narodowych zdobył między innymi pierwszy, drugi, drugi konkurs. Matka to również narodowa zwyciężczyni z hodowli Pipa Elite Center, która pokonała w locie z Burż trzydzieści cztery tysiące trzysta dziesięć gołębi. Kwota po preaukcji to osiem tysięcy pięćset dwadzieścia złotych.
osiem tysięcy pięćset dwadzieścia. Czy ktoś z Państwa potwierdzi tę kwotę z preaukcji? Od szanownego pana mam potwierdzenie. osiem pięćset dwadzieścia, osiem tysięcy siedemset. Czy ktoś z Państwa jest gotów dać osiem tysięcy siedemset złotych za tego gołębia? osiem tysięcy siedemset od pana po raz pierwszy w pierwszym rzędzie. osiem siedemset, osiem siedemset, osiem dziewięćset. osiem tysięcy dziewięćset złotych od pana. osiem tysięcy dziewięćset po raz... dziewięć tysięcy sto. dziewięć tysięcy sto po raz pierwszy od szanownego pana. dziewięć tysięcy trzysta jest odpowiedź. dziewięć pięćset mamy. dziewięć siedemset od pana. dziewięć dziewięćset od pana. dziesięć tysięcy sto. Przechodzimy do licytacji po pięćset złotych. dziesięć tysięcy sto po raz pierwszy, dziesięć tysięcy sześćset jest odpowiedź. dziesięć sześćset po raz pierwszy, dziesięć sześćset, jedenaście sto, jedenaście sześćset od pana, jedenaście sześćset po raz pierwszy, dwanaście tysięcy sto od pana, dwanaście tysięcy sześćset od szanownego pana, dwanaście sześćset, trzynaście tysięcy sto złotych od pana, trzynaście sześćset po raz pierwszy, ale mamy czternaście sto, czternaście tysięcy sto złotych, czternaście sześćset, czternaście sześćset, piętnaście tysięcy sto od pana, piętnaście tysięcy sto po raz pierwszy, piętnaście sześćset, piętnaście sześćset mamy odpowiedź, szesnaście tysięcy sto złotych od pana, szesnaście sześćset, szesnaście, siedemnaście sto, siedemnaście sto po raz pierwszy, siedemnaście sześćset po raz pierwszy, osiemnaście tysięcy sto po raz pierwszy, osiemnaście tysięcy sto po raz pierwszy, dziewiętnaście tysięcy, osiemnaście sześćset, już się zagalopowałem. osiemnaście sześćset, dziewiętnaście sto, dziewiętnaście sto, dziewiętnaście sześćset i po raz pierwszy wielkie brawa, dwadzieścia tysięcy sto złotych. Przekraczamy kwotę dwudziestu tysięcy, dwadzieścia tysięcy sto złotych po raz pierwszy, dwadzieścia tysięcy sześćset złotych, dwadzieścia trzy tysiące sześćset, dwadzieścia jeden sto, dwadzieścia jeden sto, dwadzieścia jeden sześćset od pana, dwadzieścia dwa sto, dwadzieścia dwa sto po raz pierwszy, dwadzieścia dwa sześćset od pana, dwadzieścia trzy sto jest odpowiedź, dwadzieścia trzy, dwadzieścia trzy sześćset, dwadzieścia cztery sto, dwadzieścia cztery sześćset, dwadzieścia pięć sto, dwadzieścia pięć sześćset, dwadzieścia sześć sto, dwadzieścia sześć sześćset, dwadzieścia siedem sto, dwadzieścia siedem sto po raz pierwszy, dwadzieścia siedem sześćset, dwadzieścia osiem sto, dwadzieścia osiem sześćset, dwadzieścia osiem tysięcy sześćset, dwadzieścia dziewięć tysięcy sto złotych od pana w pierwszym rzędzie. Czy będzie przebitka? dwadzieścia dziewięć tysięcy sześćset po raz pierwszy, dwadzieścia dziewięć tysięcy sześćset po raz drugi, dwadzieścia... trzydzieści tysięcy i sto złotych, brawa, proszę państwa! trzydzieści tysięcy sto złotych. Niech pan podniesie wyżej, żeby oni z tyłu to widzieli. trzydzieści tysięcy sześćset od pana, trzydzieści tysięcy sześćset po raz pierwszy, trzydzieści tysięcy sześćset po raz drugi. Drodzy państwo, pierwsza kwota powyżej trzydziestu tysięcy, trzydzieści tysięcy sześćset złotych. Zapraszamy pana po odbiór oto tego gołębia. Wielkie brawa! Kogo bez starszych, samemu, tak? Co ci?
Przede wszystkim liczy się wsparcie drogich rodziców. To jest najważniejsza rzecz.
No to chodźcie tutaj, no nie, no nie, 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 nie musicie tu iść razem. Zapraszam was bardzo serdecznie. Już zaraz powiemy o jeszcze jednej niespodziance. Zapraszam pana bardzo serdecznie, bo... Chodźcie, chodźcie, chodź tutaj. Cała familia. I teraz tak. Księże Jerzy, bardzo proszę ten pierwszy eksponat, bo to jest najważniejsza rzecz. Wielkie brawa, proszę państwa. piętnaście tysięcy złotych na rzecz Fundacji Ludzki Gest za koszulkę z podpisem Pelego od państwa.
A to jest dla was gratis. Taka dodatkowa koszulka. Rozmawialiśmy z Robertem Lewandowskim. Robert mówi, słuchajcie, no jak macie to, to ja jestem gotów dołączyć do takiego dzieła, żeby tylko ono przysporzyło jak najwięcej radości i serca e, dzieciom. A to jest dla nas najważniejsze. I za to wam bardzo serdecznie dziękujemy. Raz jeszcze podziękujmy za tę licytację, za tę próbę. Dziękujemy bardzo. piętnaście tysięcy złotych. Będziemy to musieli rozliczyć. Więc bardzo proszę, księże Jerzy, do rozliczenia też również. Zapraszamy Państwa. O! Ksiądz Jerzy Kostosz. Czy jest ksiądz Jerzy albo Kuba Błaszczykowski? Jeśli jest Kuba albo ksiądz Jerzy, jeżeli możemy prosić na moment. Księże Jerzy, nie wiem, gdzie jest ksiądz Jerzy Kostosz. Wezwijcie tutaj księdza Jerzego na moment. Bo chciałem, żebyś chwilę poczekał na, na księdza albo na Kubę. Słuchajcie, poczekajmy chwilę, dobrze? Jeśli jest taka możliwość, czy Kuba bądź ksiądz Jerzy mogliby podejść tutaj do nas. Kuba Błaszczykowski, jeżeli jesteś, Kuba, tutaj, to zapraszamy dosłownie na moment. Jeżeli jest ksiądz, jeżeli jest, to ten, to zróbmy, zróbmy tak, że jakby, poczekaj dosłownie cierpliwie chwilę. Idzie? Tak? Idzie? Już patrzę. Jest ksiądz, księże Jerzy, zapraszam tutaj do nas. Jeżeli jest ksiądz z Kubą, to zapraszamy z Kubą. Idzie ksiądz Jerzy, bo ksiądz jeszcze nie wie, co tutaj się wydarzyło. Ja chciałem, żeby to z rąk księdza, a później ksiądz zaprowadzi tego osobnika do Kuby Błaszczykowskiego. Zapraszam panowie tutaj.
Patrz, ręki nie ma.
Księże Jerzy, zapraszam tutaj. Ta koszulka w ręce pana. A pana zapraszam tutaj do nas. I księdza też. Nie wiem, czy Kuba jest, jak nie to... Zapraszam pana na środek tutaj do nas. Chciał pan coś powiedzieć nam tutaj, takiego, takiego bardzo ważnego. Chwilę zanim będzie ceremonia. Zapraszam tutaj, chodźcie, chodźcie, chodźcie tu bliżej.
Słuchajcie, żeby nie wy, to by się w ogóle tu nas nie było. Ja wiem, że to są duże pieniądze. Myślę, że większość nie ma e, tyle pieniędzy. Mój chrześniak poprosił mnie, mówi: Andrzej, gdzie ty jedziesz? Ja mówię, no, na Ludzki Gest. Co to jest? On mieszka w Dortmundzie. Pracuje za euro, kiedyś jego rodzice za marki. <clears throat> Obiecałem mu, że poświęcę się. Brawo!
Słuchajcie, za chwilę podejdzie tutaj ten, który tę koszulkę podpisze dla ciebie. Bardzo prosimy, czekamy na, na Kubę i za chwilę te dwa ostatnie gołębie wylicytują. Słuchajcie, wszyscy jesteście ludźmi ogromnego serca. Ogromnego, ja myślę, że ksiądz Jerzy jest w stanie to w jakiś sposób racjonalny i duchowy wytłumaczyć. Czekamy na Kubę. Proszę Państwa, ta koszulka została w tym momencie podpisana przez Kubę Błaszczykowskiego, a tutaj ten ostatni niesamowicie wylicytowany gołąb to są te dwie największe niesamowite rzeczy, które się wydarzyły, tak jak cała niesamowita impreza. Drodzy Państwo, podziękujmy sami sobie naprawdę wszyscy. Wielkie brawa dla Państwa, dla tych wszystkich, jak i zwycięzców, jak i tych, którzy dzisiaj są tutaj z nami w C W K. To wszystko na rzecz dzieci podopiecznych Fundacji Ludzki Gest Kuby Błaszczykowskiego. Drodzy Państwo, dziękuję bardzo hodowcom. Zaczynamy ostatnią część naszego spotkania przed koncertem. Za chwilę będziemy mieli na scenie dwóch prezydentów, powiem Państwu, to się rzadko, rzadko zdarza, ale taka sytuacja będzie. Drodzy Państwo, dziękujemy, dziękujemy Ci bardzo serdecznie, było to coś pięknego. Kubę prosimy o pozostanie i prosimy, drodzy Państwo, żebyście pozostali teraz Wy, dlatego że ja chciałbym za moment oddać głos i Kubie, i księdzu Jerzemu, i tym, którzy pojawią się na scenie. Ale bardzo serdecznie zapraszam do nas dwóch prezydentów. Prezydenta Polskiego Związku Hodowców Gołębi Pocztowych, pana Krzysztofa Kawalera. Panie Krzysztofie, panie prezydencie, zapraszam do nas bardzo serdecznie. I prezydenta miasta Opola, pana Arkadiusza Wiśniewskiego. Drodzy Państwo, teraz bardzo serdecznie chcielibyśmy zaprosić do nas tych, którym za moment przekażemy oficjalną pomoc za sprawą Jakuba Błaszczykowskiego i jego fundacji. Ale nim to nastąpi i nim przedstawimy ich sylwetki, to jeszcze bardzo proszę pana Jurka Brzęczka, pana Dawida Błaszczykowskiego, aby dołączyli do naszego grona tutaj, bo to są członkowie Fundacji Ludzki Gest. Panie Jurku, trener Jerzy Brzęczek, również nie wiem, czy jest brat Kuby. Witamy pana Jurka. Dawid, jeżeli jesteś, to serdecznie również zapraszamy. Chodźcie troszeczkę tutaj bliżej z tymi, tutaj do tego miejsca, tak? Bardzo prosimy. O, a tu po, przyjdą podopieczni.
Proszę Państwa, bardzo serdecznie prosimy albo dzieci, albo ich przedstawicieli, którzy będą uhonorowani za moment i za, o których za moment będziemy mogli powiedzieć. Nim to jednak nastąpi, to chciałbym panom prezydentom oddać głos najpierw, abyście powiedzieli i o samej akcji, i o tym, co się tutaj wydarzyło. No, motor napędowy, hodowcy gołębi tutaj przyjechali niesamowicie do nas i, i bardzo się cieszymy w Opolu. Prezydent Opola myślę, że też ma ogromne powody do radości z tego, co tu widzimy. Bardzo prosimy wszystkie dzieci, które będą uhonorowane, aby pojawiły się na scenie, a ja panom prezydentom oddam w tej chwili głos.
Witam wszystkich Państwa bardzo serdecznie. Ja przede wszystkim cieszę się, że hodowcy gołębi pocztowych pokazali to gołębie serce, że jesteście tutaj, że wspieracie podopiecznych fundacji. Jeszcze raz wielkie dzięki dla Was wszystkich. Tych, którzy podarowali gołębie, tych, którzy licytowali, tych, którzy są tutaj dzisiaj, wykupili cegiełki. Wszystkim Wam bardzo dziękuję. Dziękuję jeszcze raz.
Dziękuję bardzo. Prezydent Opola Arkadiusz Wiśniewski.
Dzień dobry Państwu, bardzo się cieszę, że przyjechaliście do Opola, a ci, którzy są z Opola, cieszę się, że są wspólnie z nami po to, żeby pomagać. Przypomnę takie jedno hasło, które jest bardzo dobre, które mi się pomaga. Dobro to jest jedyne, jedyna rzecz, która się dzieli, żeby się potem mnożyła. Więc my się dzielimy dobrem. Bardzo mi miło być z Państwem i się tym dobrem dzielić. I jeszcze raz dziękuję za to, że tu jesteście.